Na Wspólnej, odcinek 2713, Bolesne wspomnienia Marty. Gwałciciel Marcin rozdzieli ją z Olafem. Na Wspólnej odcinek 2713, poniedziałek, 1607.2018, o godzinie 20.15 w TVN. GWBT, którego Marta padła ofiar tu kreska przed matur, czyli ponad 10 lat temu by najgorsz chwil w jej kreska ciu. Później los wiele razy ci kreska kodowiadcza Mart, ale nigdy tak okrutnie jak wtedy, gdy podczas jednej z imprez Marcin rzuci psi na ni i brutalnie zgwałci. Te wspomnienia znów da co sobie znak, gdy w 2709 odcinku Na Wspólnej Marta przypadkiem natknie się na gwałciciela. Olaf będzie prowadził negocjacje z Marcinem, dotyczące warunków jego zatrudnienia. Wreszcie Woźniak zgodzi się podpisał umowę. Zadowolony Kubicki zadzwoni do ukochanej i zaprosi ją na lunch. Kiedy Marta przyjedzie po ukochanego, na parkingu spotka Marcina. Przera kreska ona zda sobie spraw, kreska e to CZ Bowiek, który zgwałci Piotr przed laty. Początkowo nie skojarzy go z nowym szefem Olafa. Dopiero po kilku dniach, gdy Kubicki kreska będzie wiedział, z kim ma do czynienia, Marta tak kreska e dowie się, kreska e Woźniak jest tym samym gwałcicielem sprzed lat. W 2713 odcinku Na Wspólnej Olaf stanie twarz w twarz z Marcinem. Przyzna musi, kreska e pozna prawd. Woźniak go zwolni, a narzeczony Marty wygarnie mu w oczy, kreska e to co zrobi jej niewybaczalne. Nawet odsiadka w więzieniu nic tu nie zmienia.
Niestety fakt, kreska E Marcin po latach da po sobie zna sprawi, kreska E Marta zabami się psychicznie. Początkowo ukryje przed Olafem prawd o tym, co się stało. Widząc jej ból i rozpacz Kamil, Kazimierz Mazur, spróbuje dowiedzieć się, dlaczego Marta wraca do traumatycznych wydarzeń z przeszłości. Hoffer przekreska szok, gdy Marta powie mu, kreska E Olaf pracuje dla Marcina. Czy gwałciciel Marty rozdzieli ją z Olafem? Jak taci kreska kie przekreska WP na ich związek? Czas poka kreska E, ale Marcin tak szybko nie zniknie.